Dobra kochani, witam w kolejnym filmie. Tym razem głównym bohaterem krążownik amerykański Tier 10 Des Moines. Co mogę powiedzieć fajnego na temat tego okrętu? No, na pewno jego zaletą jest szybkostrzelność. Nie ma drugiego bardziej szybkostrzelnego okrętu, który strzela z dział 203 mm. Jak widzicie, tak wyglądało mniej więcej losowanie. Przeciwnik miał Montanę, dwa razy Yamato i North Carolinę z pancerników. U nas była tylko Montana, do tego Izumo, Tirpitz i Amagi. Krążowniki były silniejsze. Płynąłem tutaj w dywizjonie, gdzie był również drugi Des Moines i był niszczyciel Fubuki. No, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Trajektoria lotu pocisków w Des Moines jest mocno opadająca, nie tak paraboliczna jak może jak w Clevelandzie, ale jest dość paraboliczna i te pociski na dalsze dystanse lecą długo, na pewno dużo dłużej niż z Baltimora na przykład. No ale sporo krócej niż z Clevelanda jeszcze, gdy miał zasięg maksymalny 17,5 km. Ale tą trajektorię opadającą lotu pocisków można również wykorzystać w sposób pozytywny, to znaczy stać blisko jakichś przeszkód terenowych, wysp, gór, skał i strzelać do przeciwników, co teraz między innymi tutaj, jak widzicie, staram się Wam zaprezentować. Poszły salwy w kierunku Nowego Orleanu. Niestety Nowy Orlean się schował, więc poczekamy na inne cele. Na mapie wcześniej pojawiła się Montana też na kapie przeciwnika. No, okręt dla nas, jako dla krążownika, bardzo niebezpieczny, który nam może zadać potężne, słuchajcie, uszkodzenia. I teraz mamy taką sytuację. Pojawia się North Carolina, właśnie wchodzi w zasięg. Des Moines z wydłużonym zasięgiem z ulepszeń ma zasięg o dystansie 18,4 km. Można zacząć w tej chwili do tej North Caroliny strzelać. Nie widzimy jej. I właśnie ją zobaczyliśmy. Udało się wbić pierwszy pożar. W tej chwili chyba koledzy tutaj z dywizjonu, a przynajmniej ten drugi Des Moines zacznie nam pomagać. I zobaczcie, tak sobie spamujemy co 6 sekund salwa.
Nie jesteśmy wykryci. Mam tutaj żarówkę. Gdyby z boku, z naszej prawej strony pojawił się jakiś niszczyciel, który by nas wyświecił i mógłby strzelić torpedy, wiedziałbym o tym na pewno. Ci przeciwnicy, do których w tej chwili prowadzę ogień, nie widzą mnie, bo jestem za górką, a poza tym nie widzą mnie, gdyż są w znacznej odległości. Nawet gdyby nie byli za górką, to równie dobrze mógłbym tutaj do nich strzelać, bo powyżej 17 km, mimo że prowadzi się ogień artyleryjski na tym okręcie, jest się niewidocznym. I w tej chwili będziemy tutaj próbowali tą wyspę opłynąć i tutaj troszeczkę puszować. Zwróćcie uwagę, że wrogie niszczyciele są po drugiej stronie mapy, więc możemy tutaj się czuć w miarę bezpiecznie. Nie wiem tylko na razie, gdzie jest trzeci niszczyciel, ale spokojnie nasze niszczyciele tu są. Jest Fubuki, jest Fletcher, także śmiało możemy tutaj w miarę bezpiecznie się przemieszczać. Nie ma lotniskowców i cały czas próbuję tutaj się wstrzelić w Nowy Orlean. Na razie obrażeń zadano jak na lekarstwo. Tylko ten jeden pożar z North Caroliny pewnie został tam ugaszony i tego damage'u zbyt wiele nie wpadnie. No i zobaczcie na tą sytuację. Wypływa North Carolina. Ja wam powiem tyle, że z moich doświadczeń wynika, że ja North Carolina, która tak bokiem wypływa, a ja jestem ustawiony Des Moinesem przodem, byłem w stanie zatopić 1 na 1. Oczywiście zostało mi wtedy tego HP może 1/4, ale pokonanie pancernika, który ma 66 tysięcy punktów zdrowia w krążownikiem jest wykonalne i można to zrobić. Więc tutaj razem z kolegą zdecydowaliśmy się puszować na ten pancernik i zobaczcie, jakie wchodzą salwy. Poprzednia była prawie za 4000, ta też za 4000, ponieważ Karolina jest bokiem, walę z pepeków. Kolejna salwa za 3000, już weszło 10 pocisków. W tej chwili ten okręt zaczyna kątować, w związku z tym przełączamy się na amunicję odłamkowo-burzącą i kolejna salwa wpada w okręt. W tym momencie oddałem również salwę do niszczyciela, tak aby troszeczkę go tutaj odgonić, postraszyć, aby nam tu nie przeszkadzał w eksterminacji tego pancernika. No i pancernik właśnie skończył swój żywot. Teraz wypływa nam tutaj w pole rażenia Nowy Orlean. Niestety ten Nowy Orlean zaczął bardzo szybko odkręcać. Niestety dla nas, dla niego bardzo dobrze.
No myślę, że gdyby nie odkręcił, to w dwóch salwach prawdopodobnie, może nawet w jednej byśmy go mogli tutaj zniszczyć. Ale pokazuje nam drugi bok, więc jest nadzieja, iż te pociski będą wchodziły troszeczkę lepiej. No widzicie, część z nich rykoszetuje. Część z nich rykoszetuje. Może tu niepotrzebnie z tej amunicji przeciwpancernej strzelałem. No ale ten okręt został zniszczony przez Tirpitza. I co dalej w takiej sytuacji? Ja tutaj sobie odpaliłem sondę hydroakustyczną, ponieważ przewidywałem, iż Taszkent może wypuścić w naszym kierunku torpedy, zwłaszcza że byliśmy wyspotowani. W tej chwili już jesteśmy niewidoczni, więc przez prawą burtę będę zawracał i próbował atakować wrogie okręty. Miałem plan płynąć w dym, ale Taszkent z tego dymu wypłynął. W tej chwili ucieka, nie strzela, chce prawdopodobnie zniknąć, co też mu się udało. No i słuchajcie, sytuacja wygląda w ten sposób, że są dwa pancerniki, są dwa krążowniki silne i fubuki i mamy tak naprawdę w niedalekiej odległości Montanę i to jest taka sytuacja, która powoduje, że ten potężny pancernik bardzo szybko można zatopić i trzeba go najzwyczajniej w świecie zaatakować. Początek gry nie był obiecujący, w tej chwili już jest 46 hitów. No na liczniku zbyt wielu tych obrażeń nie ma, ale zobaczymy, jak dalej się rozwinie sytuacja. Na tym etapie bitwy dobrym pomysłem w takiej sytuacji jest to, żeby zacząć kapować bazę przeciwnika. To troszeczkę wprowadzi dezorganizacji w szeregach przeciwnika. Ten przeciwnik zacznie wracać, zacznie panikować, zacznie grać nerwowo. I z taktycznego punktu widzenia jest to dla nas dobre rozwiązanie. I mimo że tutaj wpływa Izumo, który w momencie, gdy będzie otrzymywał obrażenia, to ten kap będzie powiedzmy zbijany i my go nie przejmiemy. Natomiast zablokowane jest zdobywanie punktów przez przeciwnika, co może cieszyć. Pojawia się Taszkent, ale Taszkent widzi, że tutaj nie ma żartów, że jest bardzo duża ilość silnych okrętów i tak naprawdę on tutaj niewiele będzie mógł zrobić.
Podejrzewam, że za chwilę, jeżeli tutaj będą atrakcyjniejsze, większe cele w mniejszej odległości, to należy je zaatakować. Już przełączam się na amunicję odłamkowo-burzącą. Poszła salwa, przepraszam, na przeciwpancerną. Najpierw poszła salwa z odłamkowo-burzącej. Tutaj nic nie weszło. Odkręcił Admiral Hipper. Następna salwa również niecelna. Cały czas odkręca. Zobaczcie, jaką teraz przyjął, jakie przyjął dwa hity ode mnie, również Cytadele i dwa trafienia, 6600 punktów. Tego okrętu już nie ma. Chwila nieuwagi, to jest Niemiec, jest miękki, wchodzi w niego tak naprawdę bardzo dobrze z pepeków. Można tym okrętem ugrać dobry wynik, ale nie w taki sposób, aby ustawiać się, słuchajcie, bokiem do przeciwnika. Grając niemieckimi okrętami, znaczy ogólnie krążownikami nie należy się ustawiać bokiem do pancerników, nawet do krążowników innych również, w miarę możliwości kątować. Ten operator niemieckiego okrętu lekko się zapomniał i jak jest tego efekt, to mogliście przed chwilą właśnie zobaczyć. Taszkent płynie w naszym kierunku, a więc strzelamy salwę i już przełączamy na amunicję odłamkowo-burzącą. Widzicie, z pepeków bardzo małe obrażenia, ale z odłamkowo-burzącej już są znacznie większe. Jest uszkodzenie silnika. Idzie kolejna salwa. Kolejny pojedynczy pocisk wpadł. Myślę, że to jest początek końca tego niszczyciela na tą chwilę. Znowu tylko jeden hit. Jest coraz bliżej, coraz łatwiej go trafić. Nie wiem, jaki on tutaj miał cel, czy on chciał kogoś tu storpedować, czy jakiś inny skutek osiągnąć, no ale najwyraźniej mu się to nie udało. Hydroakustyka działa, została odpalona, pokazuje nam torpedy, ułatwia to też życie naszym kolegom z drużyny. I zobaczcie, jest Montana na 8 km. Ta Montana próbuje strzelić do Tirpitza. Teraz odwraca działa w naszą stronę, w związku z tym należy skontować. Tak, aby nie mogła nas tutaj ustrzelić. W tej chwili ta Montana widzę, że jednak skierowała działa na Izumo, który jest na kapie, a my bezkarnie będziemy sobie mogli zadawać jej kolejne obrażenia i kolejne podpałki, dopóki nie obróci się bokiem. Będę używał amunicji odłamkowo-burzącej. Natomiast jeżeli pokaże nam broadside, zacznę używać amunicji przeciwpancernej i zobaczcie, w tej chwili właśnie Zaczynam strzelać z przeciwpancernej. Już mamy 56 tysięcy, 59 tysięcy obrażeń. Montany, jak widzicie, nie ma. Szkoda, bo leciały kolejne salwy. No i na horyzoncie zostaje nam Baltimore i Yamato. Myślę, że Yamato to będzie dość trudny, twardy przeciwnik, natomiast no, siłą dwóch, trzech krążowników lub dwóch krążowników i pancernika spokojnie takie Yamato można zatopić. I to tak naprawdę w dość krótkim czasie, mimo że ten okręt jest potężny i ma prawie 100 tysięcy punktów zdrowia. W tej chwili tutaj podjęliśmy decyzję, żeby wrócić na kapa, ponieważ mamy dobry concealment. Nasze okręty są widziane dopiero z 10,5 km, z 10,6 bodajże kilometra. Postanowiliśmy nie strzelać do tego Baltimora, zacząć przejmować kapa. I w sytuacji, gdy ten okręt podpłynie blisko i będzie na tyle atrakcyjnie ustawiony, aby można go było atakować, to wówczas odpalimy artylerię. Więc spokojnie w tej chwili płyniemy w kierunku kapa. Ja teraz troszeczkę przyspieszę, tak abyśmy nie musieli czekać na to, co się wydarzy. Tutaj kolega z dywizjonu zameldował, iż w momencie, gdy zostanie wykryty, zacznie prowadzić ogień artyleryjski. No, jesteśmy na kapie. Na naszym kapie też jest przeciwnik. I w tym momencie tak naprawdę zaczynamy tego Baltimora tutaj osaczać i do niego strzelać. On jeszcze nie wie, że ja tutaj jestem, on myśli tylko, że ma jednego Des Moinesa i że z nim będzie próbował walczyć. Ja nie prowadziłem ognia. Zobaczcie, on jest 11,5 km ode mnie i nadal mnie nie widzi. To już jest w tej chwili 11 km, 10,9 i za chwilę zapali się żarówka. Jest 10,6 i jest żarówka i w tym momencie zaczynamy prowadzić ogień artyleryjski. No, przeciwnik myślę, że w tej chwili się zorientował, iż jest w sporych tarapatach. Teraz mi weszła salwa z pepeków, mimo że nie było dobrego kąta za 5000. Jest kolejny pożar na tym Baltimorze. On już tutaj chyba zużył chwilę wcześniej reparację, gdyż też miał pożar.
Cały czas kątuję, więc strzelamy z amunicji odłamkowo-burzącej, żeby robić kolejne pożary, zadawać obrażenia. I właśnie w tym momencie kończymy ten okręt. Ostatnia salwa za 3300 obrażeń i w tym momencie zaczynamy koncentrować się na Yamato. Na naszym kapie Fletcher razem z Atago no, przywróciły właściwy porządek. Mamy pożar, zobaczcie, salwa z obeków wpadła za 3900 plus 900 punktów jeszcze z pojedynczego innego pocisku. Kolejna salwa za 3600 i w tej chwili przełączymy się na amunicję przeciwpancerną, ponieważ to Yamato jest ustawione dość korzystnie bokiem. Zobaczcie, ja w tej chwili się prawie zatrzymuję. Korzystam tylko z przednich dział, nie pokazuję boku, tak aby nie prowokować tego okrętu. Za 3500 tysiąca następna salwa. Tak naprawdę z tej odległości to Yamato byłoby mi w stanie zniszczyć jedną salwą. Dlatego też zdecydowałem o tym, że mniejsza siła ognia tylko z przednich głównych wież będzie skuteczniejsza aniżeli jakieś tam ustawianie się bokiem i strzelanie z tej wieży dodatkowej. No dobra, kochani, tak naprawdę w tej chwili pomału kończymy tą bitwę. W tej bitwie mnie udało się zadać 121 tysięcy obrażeń, zatopić jeden okręt, zrobić 8 pożarów, 182 hity w sumie. Jak więc widzicie, to jest ekran końcowy, bitwa udana, wygrana. Słuchajcie, zapraszam do kolejnych filmów. Jeżeli film się podobał, proszę łapkę w górę lub komentarz. Do usłyszenia.